Wprawdzie już Hobbes zobowiązał sprawującego najwyższą władzę w państwie do ochrony obywateli oraz do troski o ich dobro, ale to zobowiązanie z racji istotowo błędnej antropologii i etyki nie mogło być zrealizowane. Według Johna Locke'a władza społeczna powinna zagwarantować pokój, bezpieczeństwo i dobro publiczne ludu. Tę myśl Locke'a kontynuuje ważny myśliciel niemiecki Christian Wolff, który ten rodzaj wspólnoty ogólnej, czyli państwa, nazywa doskonałym i jako takie państwo potrafi najlepiej zabezpieczyć dobrobyt ogólny i zachować wspólne bezpieczeństwo, to jest, gdzie żyje najwięcej ludzi obok siebie szczęśliwie. Dobrobyt i bezpieczeństwo stają się przewodnimi ideami osiemnastego stulecia, które propagował także materialistycznie myślący filozof de Holbach. Bezpieczeństwo według tego materialisty jest to pewność, którą powinien mieć każdy członek społeczeństwa, że pod ochroną praw może rozporządzać swoją osobą i swoimi dobrami dopóty, dopóki będzie się wiernie stosował do swych zobowiązań względem społeczeństwa. Ale jeżeli, drodzy Państwo, zredukowalibyśmy człowieka tylko do materii, jak proponuje de Holbach, to materia przecież nie ma ani intelektu, ani materia nie posiada wolności. I w związku z tym ten cel, który proponuje ten materialistycznie myślący filozof, jest z pomocą tej filozofii nie do zrealizowania. Kant odrzuca rząd ojcowski i stawia mu naprzeciw wolnościowy rząd ojczyźniany, który nie powinien zabezpieczyć szczęśliwości, lecz w pierwszym rzędzie powinien zagwarantować prawo każdemu. W ten sposób państwo jako państwo prawa powinno stać się gwarantem bezpieczeństwa, w odróżnieniu od państwa policyjnego w okresie rządów absolutystycznych. Policja pozostaje podmiotem praw, ale tylko w sensie koniecznej obrony przed czystymi zagrożeniami w celu przywrócenia wewnętrznego bezpieczeństwa państwa.
Przedmiotem tak pojętej policji bezpieczeństwa, podmiotem prawa nie jest człowiek jako wolny i przygodnie postępujący, lecz jako niebezpieczna jednostka, będąca przedmiotem medycyny, psychiatrii i kryminalistyki. Proces ten opisuje radykalnie Friedrich Nietzsche, gdy porównuje adorację bezpieczeństwa do adoracji jakby najwyższego bóstwa. Według Nietzschego powiewa niebezpiecznymi jednostkami, ale poza nimi istnieje niebezpieczeństwo niebezpieczeństw. Człowiek jako jednostka. Człowiek dziewiętnastowieczny i dwudziestowieczny stał się wskutek rewolucji przemysłowej oraz w następstwie rewolucji francuskiej, marksistowsko-leninowskiej i nazistowskiej istotą bez ziemi pod stopami, bez bezpieczeństwa. I tak oto dochodzi ostatecznie do załamania się złotego okresu bezpieczeństwa, jak twierdzi jeden ze współczesnych myślicieli, które Polska boleśnie doświadczyła zarówno w wymiarze państwowym, jak też i indywidualnym. Ale dramatycznym przykładem zaniku bezpieczeństwa człowieka w okresie trzeciej Rzeszy jest mała, ale znacząca grupa oporu nazwana Weiße Rose, czyli Biała Róża, która na ulotce z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego napisała: wolność wypowiedzi, wolność wyznania, ochrona każdego obywatela przed samowolą państw bezprawia to podstawy nowej Europy. Za ten odważny czyn, obronę bezpieczeństwa państwa i osoby, grupa ta, złożona ze studentów, między innymi Sophie Scholl i jej brata Hansa, Christopha Probsta i Aleksandra Schmorella oraz ich profesora na Uniwersytecie Monachijskim, Kurt, y, Kurta Hubera, została zamordowana przez hitlerowców. Tak niebezpieczną była ta grupa młodzieżowa, y, właśnie, która wykazała się takim bohaterstwem. Człowiekowi współczesnemu nie wystarczają tego typu gwarancje, jak na przykład stanowisko utylitaryzmu Nozicka, że państwo zasadniczo nie wykracza poza funkcję stróża nocnego, gdy używa przekazanych mu uprawnień do ochrony ludzi przed przemocą, defraudacją, kradzieżą i niedotrzymywaniem umów, poddawane między innymi przez Harta, y, takiego neopozytywistę prawnego, Zasadniczej krytyce. Stąd nie zaskakuje fakt wołania współczesnego człowieka o bezpieczeństwo społeczne, które staje się niejako centralnym pojęciem nowoczesnego państwa dobrobytu, a samo prawo do bezpieczeństwa Organizacja Narodów Zjednoczonych wynosi w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku do praw podstawowych człowieka jako osoby, a brzmi ono tak. Każdy człowiek ma prawo do życia, wolności i do bezpieczeństwa. I teraz druga część naszego, naszej refleksji, mianowicie systematyczne rozumienie problematyki bezpieczeństwa. Istnieje, drodzy Państwo, potrzeba odkrycia najpierw prawdziwych zasad natury ludzkiej. I to tak, jak chciał tego sam Bóg, architekt naszej ludzkiej bytowości, by je ochraniać i na nowo budzić w świadomości współczesnego człowieka. Do tych podstawowych zasad należy między innymi na przykład rozumienie człowieka jako osoby, rodzina i własność jako podstawa osobistego utrzymania się przy życiu, następnie władze lokalne i związki zawodowe, a ostatecznie także i rola państwa. Na tych zasadach myślenie chrześcijańskie zdobywało gwarancję bezpieczeństwa. Na przykład jeden z takich wybitnych myślicieli dwudziestowiecznych, Gabriel Marcel, pisze bardzo ciekawie o konieczności rodziny dla bezpieczeństwa jednostki ludzkiej i pragnie uobecnienia duszy tej rzeczywistości, której świadomość tragicznie się zatarła od wielu generacji. Bowiem rodzina stała się nie tylko we Francji przedmiotem jarmarcznych sporów, jak pisze Gabriel Marcel, prowadzonych bądź na łamach prasy, bądź na publicznych zebraniach, także na temat małżeństwa, rozwodów i tak dalej, co według tego wybitnego filozofa było nie tylko czymś trującym, lecz wręcz dowodem na próżniactwo, na ponurą i śmieszną egzystencję nieświadomie zbłąkanych rozbitków, nie wiedzących nawet o tym, że ulegli rozbiciu.
To jest według niego jedna z głównych przyczyn obecnego kryzysu, jako ciężkiego, na dalszą metę może śmiertelnego, stwierdza filozof z zimną krwią chirurga otwierającego ranę ludzkości, ranę ludzkiego braku bezpieczeństwa i oparcia na rodzinie, jako podstawowej wspólnocie w ogóle całej ludzkości. Bezpieczeństwo na płaszczyźnie rozumu, ponieważ człowiek posiada rozum, dlatego dla, na tej płaszczyźnie ludzkiego intelektu bezpieczeństwo jest nierozerwalnie związane z prawdą. Natomiast wszelkie negacje prawdy w postaci fałszu i kłamstwa decydują o utracie przez człowieka jako istotę rozumną bezpieczeństwa. Życie w totalitaryzmie kłamstwa politycznego, naukowego, społecznego i tym podobnych degraduje człowieka i jego wspaniałą strukturę psychofizyczną i sprawia, że trudno jest zidentyfikować prawdziwe źródła zagrożenia, a zatem trudno jest zabezpieczyć los człowieka, jeśli intelekt ludzki stawia na opcję kłamstwa. Człowiek obdarzony jest nie tylko intelektem. Obok intelektu jako wspaniałej władzy ducha ludzkiego istnieje inna władza, mianowicie władza wolnej woli. I na tej płaszczyźnie własnej, niepowtarzalnej wolności człowiek jest tak długo bezpieczny, jak długo on sam, jak też i drugi człowiek stawiają znowu na opcję dobra i są zobowiązani, podejmują odpowiedzialnie misję czynienia dobra i realizują je na zasadach obiektywnych, powszechnych i absolutnych, na zasadach prawa natury, które jest wpisane w każdego człowieka jako człowieka. Dlatego też, drodzy Państwo, rezygnacja z dobra i prowadzących do niego pewnych, niezmiennych i wiążących w sumieniu każdego człowieka jako osobę zasad moralnych na rzecz pseudomoralności, pseudodobra i zła niszczy życie człowieka i społeczeństwa w samej istocie bycia wolnym i pozbawia go nadziei na bezpieczeństwo tak długo, jak długo zło pozostaje jego najważniejszym celem.
Jeden z naszych współczesnych filozofów pisze: gdy mówimy o niebezpieczeństwach stojących dziś w nowej sytuacji politycznej i społecznej, to znaczy to, to stwierdzenie zostało napisane i wypowiedziane w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym w Polsce. To właśnie fałszywe rozumienie ludzkiej wolności jawi się jako największe zagrożenie. Cała reszta, wady i występki są jego konsekwencją. A więc innymi słowy, drodzy Państwo, postawić na płaszczyźnie wolności na inną opcję aniżeli dobro oznacza zasadniczo zagrozić sobie samemu, drugiemu, państwu i całej kulturze człowieka. Człowiek bezpieczny na płaszczyźnie własnego ciała to taki, który swoje ciało pojmuje jako dar samego Boga Stwórcy i którego misja zależy od planu Boga, wyrażonego w powołaniu i powiązanych z nim zadań. Ciało osoby ludzkiej jest zawsze osobowe i nigdy nie może być środkiem do manipulacji sobą lub drugim. Natomiast uprzedmiotowienie człowieka oznacza redukcję jego wspaniałego bytu do narzędzia, czyli do środka, co ostatecznie uprzyczynawia, że człowiek jest używany i zużywany z pomocą na przykład inżynierii genetycznej w nauce, przemyśle, gospodarce czy polityce, co jest sprzeczne z rozumieniem osoby jako celu samego w sobie. Czyli innymi słowy, nigdy nie wolno mi potraktować drugiego jako środka. Nigdy. Nie ma żadnego wyjątku od tej generalnej, absolutnie obowiązującej zasady.